No więc witajcie, ja jestem Crog, a to jest już siódmy odcinek z gry jakże znanej na tym kanale, czyli Reksio i Kapitan Nemo, który siedzi w kotle. No więc dobrze, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku e, przybyliśmy ratować naszego kapitana Nemo z rąk e, kurojadów. Jakoś tak. Okazało się, że nie wiem, jesteśmy... A, no tak, przecież jesteśmy prorokami kultury i nas nie zjedzą, a wręcz uważają nas za prawdopodobnie jakieś bóstwo. E, więc dobrze, może nie wiem, porozmawiajmy z Nemo, może coś nam powie.
Kapitanie Nemo! A możesz mówić wyraźniej?
Mhm. E, e, no dobra. A ty, kolego, co powiesz?
Jest Reksio, jak mnie mam.
Hał, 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 hał.
Mhm.
Kret Kretes, jak mnie mam.
Doktor Rolling Stone, jak mniemam.
Dobrze mnie masz.
<laughs> Dobra. Doktor Ronix. Dobrze, tutaj e, porozmawiajmy z tym wodzem jakby.
Wodzu, musisz natychmiast uwolnić kapitana Nemo.
O nie, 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 zaraz przybyć pingweje i jak nie być zupa, to one być bardzo dla nas straszne i przepotworne. Ona tak przychodzi czasem z lasu i wtedy musi zupa dla nich być.
O nie.
Hał, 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 hał.
Aha, takie rzeczy.
O nie, masa jaje być dumne plemię i nie walczyć z pingweje. Lepiej gotować zupa.
No rozumiem. Czyli zupę gotuje dla jakichś pingwejów? No trochę smutne. O!
O, o, wy przyjść do Rafiku Miku i ja widzieć, że wy widzieć ten tu mega kuku.
No, widzimy go. Zaiste mały nie jest, ale widziałem kiedyś większego.
U nas wioska Kurabura być taka tradycja, że jak mkret jakiś przybywać do nas, to musieć poprosić ten mga kuku do tańca raz, dwa, trzy.
Kura bura.
Że co?
Do tańca?
Stara legenda masa jajów głosić, że jeden mkret tak zatańczy, że aż się w kuku brzuch rozewrze. No, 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 próbować, próbować.
Reksiu, ten pan to chyba odbył nie jeden lot nad kukułczym gniazdem, co?
No dobra.
Hał, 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 hał.
<laughs> No, można tak powiedzieć. Dobra, nie wiem, zatańczmy mu jak, jak nam gra. Jak nam zagra. No i co? No nie wiem, może coś mamy narysowanego? Nie, nic nie mamy. Dobra, może z tym szmanem jeszcze porozmawiajmy.
W moim szaleństwie być metoda.
A, to jeszcze jest być metoda. No dobra, i co tu możemy? A, jakieś jajko mamy, nie wiem po co w zasadzie. Może nie wiem, walnijmy tu jajko. Nie. To nie to. Yy... No to nie mam zbytnio pojęcia, co mam zrobić. Eee, ja tu dziennik otwieram. Nie wiem, zatańczyć, nie wiem, może jakoś się poruszać muszę?
O, to to? Nie, to chyba nie to.
No już, już, prosić kuku do tańca, nie kazać mu czekać.
No dobra, proszę, poproszę do tańca. To działa na... O, dobra.
Można prosić do tańca?
O, dobra, dobra. A teraz zaraz się okazać, czy ty być ten mket, na który my czekać.
Nic się nie dzieje.
Bo to dopiero początek być. Wy teraz musieć raz z lewej, raz z prawej. Jak kroki dobre być, to kuku się rozewrze brzuchem.
Mhm, dobra, czyli co? Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, nie wiem.
I w lewo, i w prawo, i w lewo, i w prawo, i w lewo, i w prawo.
A. I prawo.
I tak zupełnie zakręcony Kretes tańczył sobie z wielkim kogutem, próbując sobie wyobrazić, że tańczy z Molly, kiedy nagle...
Oho.
O, o, o! Kuku się rozwarł był!
O, proszę.
Ty być ten kret, ten prawidłowy! O, la bonga, to wielki dzień dla Masajajów!
Ola Boga.
Dziś wieczór my jeść czerwonaki i tańczyć na jedna noga!
Ale, ale, to chyba jakiś przypadek.
<laughs> To nieźle.
Ja tańczyłem bez sensu zupełnie.
Ty tak, ale twój duch tobą sterować i to sterować dobrze! Ty mieć wielki przodek, co za tym stać. No to ciekawe, co tam być w tym kuku.
No dobra, idziemy zobaczyć, jak posunął tam w ogóle. Dobra, o kurczę.
Niezwykła to opowieść tu na obrazkach być. Uffizi Kurabura.
O co tu? Jakiś...
Tu widać, jak wielkim kret wyczarować mga kuku i wystraszyć złe pingweje, kysz, kysz, i uratować Masajów i ich wódz kukuryk.
Mhm.
To ci sami pingweje, co przychodzą dziś do was na zupę?
Ci sami, ci sami, tfu, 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 ole bonga, żeby tak dziś wielkie amokręte spogonić tych tfu, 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 pingweje i pokazać im, gdzie ziemniak rośnie.
Ola bonga.
Nasza legenda mówi, że dawno temu, kiedy słońce było jeszcze wielka spirala, do wioska Masajajów przybyć wielkim kret amokrentes i mniejsze krety.
Gdzie ziemniak rośnie. Jezu. A mój krętes. Dobra, tu mamy jakiś... Nie wiem, bo to w zasadzie jest jakiś wachlarz. E, z nimi nie możemy zbytnio porozmawiać. Dobra, to wyjdźmy, nie wiem, a w ogóle czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj widzę, że musimy coś tutaj, jakby projekt taki. Eee, <laughs> Widzimy ten wachlarz, ale nie widzimy reszty rzeczy. Hmm. Coś tutaj możemy jeszcze zebrać? Nie widzę. Tutaj to jajko zebraliśmy. To może się, może się do czegoś przyda. Czajnik. Czajnik myślę, że może się przydać do czegoś.
Doktorze Rolling Stone, spróbujemy pana uwolnić przy pomocy pana imbryczka z herbatą.
Życzę powodzenia, jak mniemam.
Jak nie masz, to dziękuję bardzo.
Ja nalegać, żeby nie niszczyć nasza piękna dekoracja ludowa. Ja nalegać, żeby...
Aha. No dobra, no to nie, to nie.
Co jeszcze mogę wziąć? Jadasz? Dasz kuja?
Ależ wodzu, może jednak.
Kapitan potrzebny na rosół. Ten drugi mniam mniam też.
No dobra, tu widzę, tu widzę, że gdzieś możemy jeszcze się przejść.
A jednak jakaś cywilizacja już tu wcześniej zawitała.
O, proszę. Dobra, to tak, widzimy bębenek.
Dla wspólnego dobra.
Jak tam słonie w ogóle biegną?
Że niby sprzątamy świat.
Dobra, rower. Jakieś koło zębate.
Po cichutku.
Tutaj, nie wiem, łopata się może przyda.
Że niby sprzątamy świat.
To się może przydać w zasadzie. Nie wiem do czego, w zasadzie nawet nie wiem, co ja robię.
Dla wspólnego dobra.
I tutaj jeszcze coś możemy wziąć.
To chyba miało być na gniazdo, dla czerwonaków. Nie będzie.
Nie będzie. Dobra. Chyba wszystko. Idziemy tam poukładać. Yy, na miejsce. Dobra, witaj. Yy, I teraz tak, zobaczmy projekt. I tak, rower. Czyli rower będzie stał.
No niech mnie wąż zdusi, jeśli to nie jest jakiś schemat. To tak jakby...
No dobra, no już fajnie, Kretesie, tylko chodź, o, dobra. Ale tu mam dużo rzeczy. Dobra, stawiam rower. No.
Wy zaraz coś zepsuć.
Nie zepsuć. Cicho tam siedź.
Nie.
No jak nie? No co ty, Kretesie, gadasz? No tu jest rower na pewno. Hmm. Koło zębate. Dobra, to może zacznijmy od koła zębatego. Nie wiem, tutaj...
Ty, patrz, pasuje.
O, dobra.
To może ym, y, spróbujemy zrestaurować tego potwora, co?
Hał, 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 hał.
No to musimy się rozejrzeć za materiałami. Hm. Proponuję udać się w stronę lasu.
Dobra, czekaj, to już mamy te rzeczy. Tylko tak, tutaj jeszcze potrzebujemy wachlarz, tutaj, tutaj... O, patelnia może da radę. Czyli tak, wachlarz. Montujemy tu. O, dawaj, o, montujemy.
Wachlarz tu.
Bardzo dobrze. Teraz tak, yy,
Patelnia.
patelnia.
Dobrze, że pogryziona przez lwy, bo pasuje.
Idealnie. Dobra, co jeszcze potrzebujemy? Yy, bębenek. Mm, tak, bębenek. Bębenek tutaj.
Bęben? <laughs> Super.
Dobra, tutaj nie wiem, jakaś łopata. No, dobra.
Szpadelek. Wsadzimy mu w kuper.
Padelek. <laughs> Dobra, może być.
Moduł napędowy.
Moduł napędowy. I teraz tak, zobaczmy, co tam dalej jeszcze jest. Sznurek to na pewno. I tutaj jakieś... Aha, dobra, to możemy to chyba użyć.
To tak jakby...
Nie, tylko weź tutaj, Kretesie. O, dobra.
I...
Koło, sterowe zresztą.
Cyk, dobra. Tylko że liny nie mamy, ale linę chyba wiem, gdzie jest.
Coś nie tak.
Czekajcie, tu czajniczek, gdzie tu czajniczek? No tutaj czajniczek, tak? Czy źle mówię? Może źle mówię. Może jajko tutaj.
Au!
Co hał? Nie ma hał.
Może spojrzymy jeszcze raz.
Nie czajnik?
Nie.
Mhm. Jajko nie wiem, tutaj?
To będzie oko.
O! O kurczę.
Chyba nie.
Chyba nie mówisz, no dobra. Eee, aj, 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 aj. Hmm. Nie wiem. Tutaj. Może w ogniu zrobimy? Nie wiem.
I oczywiście do kieszeni, <laughs> a jakże.
A co ty wziąłeś do kieszeni, kryty? Węgiel wziąłeś! No jeszcze liny brakuje. No lina tutaj jest, no.
Kapitanie Nemo! A możesz mówić wyraźniej?
Ci kurożercy kazali mi się rozebrać do rosołu, ale odmówiłem.
Dobra.
Jestem dżentelmenem, jak mniemam.
Bardzo dobrze. Dawaj.
Kapitanie Nemo!
Podarowałem wodzowi mój bicykl, mniemam, że jak pozna jego zalety, uwolni mnie i podziękuje.
Mhm.
Doktorze Rolling Stone, co robisz w tym kotle?
Piję herbatę, jak mniemam.
Aha. No dobra. Ale potrzebujemy...
Kapitanie Nemo!
Co by tutaj zrobić, żeby wziąć...
Ja nalegać, żeby nie niszczyć nasza piękna dekoracja ludowa.
O. Hmm. No dobra. No pogadajmy jeszcze z nim, może nie wiem, chociaż może coś...
Ależ wodzu, może jednak.
Kapitan potrzebny na rosół, ten drugi mniam mniam też.
Hmm. Nie wiem, może coś jeszcze będzie tutaj.
Las jest, przystąpmy do znalezienia materiałów.
Dobra. Mm, tu widzę jeszcze koło.
I za pazuchę.
Mm, nie wiem, może jakaś...
Klasyczna ściana lasu.
Dobra, nie ma tu nic.
Klasyczna ściana lasu.
Tu też nic nie ma. Hmm.
No i proszę.
Dobra. Tam słonie w ogóle biegają, o co chodzi. Jedyna lina, jaką widzę, to jest tutaj.
Kapitanie Nemo!
Hmm.
Kapitanie Nemo!
Ja nalegać, że... Ja nalegać, ja nalegać, żeby nie niszczyć nasza piękna dekoracja ludowa.
Hmm. No nie mam pojęcia, skąd tu wziąć linę. Chociaż mogę wziąć może? <coughs> Przepraszam. Hmm. Bo to rzeczywiście lina jest jeszcze potrzebna. A tutaj w ogóle koło.
Czekaj, przesuń się, Reksiu. Jeszcze troszeczkę. Dziękuję. Dobra. Nie, nie, nie. Połóż tutaj koło. O, dobra.
Tu damy to koło od bicykla.
Dobra. Tutaj węgielki.
A tu damy żar. Hał, hał, hał.
Mm.
Powiedziałem żar, nie żart. Pewnie, że jest nieśmieszny. Gdybym dał tam jakiś żart, to byście pękali ze śmiechu.
Mkret się pogrążać, ten żart być bardzo słaba.
Znaleźli się eksperci.
O, przepraszam. Ja skończyć latający uniwersytet humoru węża Pytona. Wiedzieć, co nie lew, a co nie tygrys na przykład. Ja się znać.
<laughs> No tak, przecież Kretes lwa tygrys na, na, nazywał. No, połóż tutaj ten czajniczek.
Czajniczek z herbatą, jakże straszny. A na koniec przywiążemy jeszcze sznureczek, który właśnie wygrzebałem z kieszeni.
Mhm. O!
Został mi po budowie teleportków. <laughs> No to chyba wszystko.
Dobra.
Ale co teraz?
Ola bonga! Pingweje lezą, lezą, lezą!
Hał, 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 hał.
Oho. Idą pingweje.
Pani koko, koko, pani koko, koko, koko.
<clears throat> No, wielki kuraku, przygotuj się, bo za chwilę ożyjesz. Gotowy, Reksiu?
Hał, hał.
Pi, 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 pi.
Pingweje.
A! Pingweje! Lezą z lasu!
Czy zupa oby nie zasłania? Nie, na szczęście za kuku.
Pi, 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 pi.
Witajcie, wielkie małe pingweje! Na dowód wielka przyjaźń między narody Masajów i pingwejów. Nasz koko komitet wioskowy ugotować tradycyjna zupa kuku.
Pi, pi, pi.
Mniemam, że to nasze ostatnie chwile, kapitanie. Może herbatki.
Dobra, teraz ty wyj, a ja będę udawał grzmoty.
Pi, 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 pi.
Koko, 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 już? A zatem bez dalszej ceregiele zasmakujcie naszego kuku.
Au, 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 au.
Co się stało?
Brzdąk, łubudubudu. Strach, strach, ba, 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 bang. Nigdy tu nie wracajcie, łubudubudu.
Ola bonga, pingmeje przepędzone!
Co to było?
Uciekali, aż się za nimi kurzyło!
O, tam gdzie ziemniak rośnie, do, do Szanoka chyba.
No dzięki bogom i duchom!
No właśnie, możemy złożyć ofiarę z tych dwóch cudem ocalałe koko, żeby podziękować bogom i duchom.
Nie trzeba, lepiej ich wypuśćcie ich. To mówiliśmy my, bogowie i duchy.
Krzyknął z oddali Kretes zmienionym głosem.
Kto to powiedział?
Wypuścić koko! Koko wybyć wypuszczone!
To ja przepraszać, bo ja coś odkryć w grotach.
Wow.
O. Dobra, porozmawiamy z kapitanem Nemo.
Wszystko w porządku, kapitanie Nemo?
Chyba tak. Trochę mi się tylko dewolaj zagrzał. Ach, gdyby nie wy, zapewne skończyłbym jako rosół. E, czy mogę coś zrobić, żeby się jakoś wam odwdzięczyć?
A, musimy odszukać Shangri-La. Podobno to gdzieś tutaj, w górze rzeki.
Obawiam się, że nie tej rzeki.
Nie tej? O matku, to co my teraz zrobimy?
Hmm.
Wiecie, że Shangri-La to miejsce straszne.
To straszne!
Ale jeżeli koniecznie musicie tam dotrzeć, zabiorę was.
Hał, hał!
No musimy, no niestety. Dobra, porozmawiamy jeszcze z tym kolegiem.
A co pan odczuwa teraz, doktorze Rolling Stone?
Z tym naszym kolegą nowym.
Hmm, satysfakcja jak mniemam.
Hmm, jak mnie mam, dobra, to jak nie mam, ja już stąd idę. Zobaczyć, co tam... Eee, jaka dziura. Co tam nasz przyjaciel znalazł.
Zobacz, Reksiu.
Uuu.
Mega Koko ukrywał swoją obecnością tajemne przejście.
No dobra.
No proszę bardzo zobaczyć, co szaman Rafiki Miki tu odkryć.
O, proszę.
Co?
A przecież, że ukryta jaskinia z obrazki Masajajów i legendarny tunel słoni, który do oceanu prowadzi ponoć, ponoć.
No proszę. Widzimy jakąś tablicę i hieroglify. Dobra, zobaczmy, co tu pisze.
Szanowna wycieczko Koko, na tym malunek widać dozgonna wdzięczność wodza Kukuryka okazana wielkiemu Mkretowi. Jeden Masaja i być w transie i wykonywać pradawny taniec na plecach. E, to chyba być moja rodzina.
<laughs> Chyba za dużo wypił, no dobra.
Wódz Kukuryk i inni Masajaja wsiadać na statek wielkiego Mkreta i razem z nim wpłynąć w mroczna czeluść dwóch czarnych Masajów. Masaje symbolizować ten tu tunel.
A, rozumiem, dobra. I jeszcze mam tutaj tablicę. Przeczytajmy ją.
Tabliczka Amona Kretesa. Czytam. Tu byłem, ale to nie tu. Wódz Kukuryk zna inną rzekę, która też tworzy deltę. Popłynie z nami tunelem słoni, żeby pomóc ją odszukać. He, mam nadzieję, że dotrzemy do mędrców w Shangri-La i że oni wiedzą, gdzie szukać kolebki cywilizacji starożytnych kretonów.
No proszę, dobra. Tam w ogóle widzimy Nautilusa. Ciekawe, czy...
Reksiu, patrz, Nautilus.
No.
Musisz się dobrze wychylić, żeby go zobaczyć. Trzeba donieść o tym kapitanowi Nemo.
Dobra, to co? Lecimy do kapitana Nemo szybko. No i co? Pewnie będziemy stąd spływać. Hehe. <laughs> Dobra, lecimy. I cyk. W ogóle ładna tutaj ta sawanna i w ogóle. Dobra.
Kapitanie Nemo, odkryliśmy tunel słoni, który ponoć prowadzi do oceanu. Na jednym końcu widać Nautilusa.
A na którym?
Na tym tu niedaleko. Tak na oko uda się wpłynąć Nautilusem do środka.
Tak na oko to to wiesz co, rosół. Ale kto nie próbuje, ten nie próbuje. Zobaczę, co się da zrobić.
O, jak polazł, dobra. Idziemy za nim.
Jaki szybki w ogóle. O co chodzi? Dobra.
Ahoj, ahoj, dało się zrobić. Nautilus jest gotowy do drogi.
Reksiu, mój bohaterze!
Hał, hał!
Chodź tu szybko do mnie, zasłużyłeś na buziaka.
Mm. Dobra. Idziemy. <laughs>
Czekam, Reksiu. Czekam, Reksiu.
Czekam, Kretesie.
On tak.
Czekam, Reksiu.
I on.
Czekam, Kretesie.
Dobra, lecimy. <laughs>
Hał, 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 hał! Żegnaj, szamanie Rafiki Miki. Oby twoje plemię miało zawsze dostatek manioku i batatów.
Rafiki Miki.
Czy co wy tam spożywacie na co dzień?
Żegnajcie, ziemianie!
Wszystko w porządku, kapitanie?
Dobra.
Prąd jest silny, a skały ostre. Możemy tylko skręcać do góry. Pełne zanurzenie. Wstrzymajcie oddech. Jeden błąd i po nas.
Aha.
Najgorzej. Dobra. Ujow.
A nie mówiłem?
Hał, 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 hał.
Dobrze, Reksiu.
Aha.
Zaczniemy wszystko od nowa.
To tak to się robi, dobra. O jasny gwint. No to nieźle. Trochę taki Flappy Bird. Tylko w reksiowej edycji. No, nie wydaje się zbyt trudny. Na początku w ogóle. Yy, nie ogarnąłem, o co chodzi. I poszedł Nautilus na dno. <laughs> Dobra, ale teraz, yy, no co, po prostu płyniemy, no. Taka luźna wędrówka. <laughs> Dobra. A, no, trochę tak nudnawo. Możecie napisać w komentarzu, jak wam minął dzionek. Co jedliście dzisiaj na obiad. O.
Ech, czy już jesteśmy?
Dobra.
Nie, przed nami więcej skał, ostrzejszych. Jeden błąd i po nas.
Ej.
Najgorzej. Dobra. O, przyspieszył Nautilus. A tu co? Lewitujące skały? Najgorzej. Dobra. No, więc jak już mówiłem, mówię, możecie napisać, jak tam wam minął dzionek. Yy, co dzisiaj jedliście na obiad.
Jeden.
Oj, oj, oj.
Hał, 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 hał.
Najgorzej.
Dobrze, Reksiu.
<laughs>
Zaczniemy wszystko od nowa.
Aj, aj, a już taka końcóweczka była. No dobra. No może nie od samego nowa, no ale od checkpointa.
No właśnie.
Oj, oj, oj.
Hał, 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 hał.
Ale wydaje mi się, że yy, zmieniona jest, że to chyba się, yy, że to nie jest takie same, to się chyba jakoś yy, randomowo generuje ten yy,
Dobrze, Reksiu. Zaczniemy wszystko od nowa.
No, randomowo się generuje ten e, C podziemia. Fajnie, fajnie, naprawdę. Yy, <laughs> można zrobić takie jakby pamięciowy, że płyniesz na pamięć. To rzeczywiście trzeba yy, płynąć rozważnie. Oj, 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 dobra. I kolejny checkpoint. Dobra.
Ech, kapitanie, to tu?
Jeśli pytasz o silniejszy prąd i ciasne korytarze, to tu. Jeden błąd i po nas.
Dobra. Damy radę. Bo jak nie my, to kto? O, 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 o. O, rzeczywiście jest ciasno, ciaś, ciaśniej. Ale damy radę. Jak prościutko lecimy. Znaczy, płyniemy w zasadzie, bo jesteśmy pod wodą. Dobra. No, to nie jest jakieś trudne, ale pewnie zaraz też walniemy. Oj, oj.
A nie mówiłem?
Ajajaj.
Hał, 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 hał.
No przy końcówce.
Dobrze, Reksiu, zaczniemy wszystko od nowa.
No ale to jest już takie trochę trudniejsze. No, trzeba wtedy górą popłynąć, a nie dołem. Dobra. Okej. Oj. Okej, dobra.
No właśnie.
Oj, oj. No to ten sam moment.
Hał, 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 hał.
Najgorzej.
Dobrze, Reksiu, zaczniemy wszystko od nowa.
Dobra. No tu już są schody, rzeczywiście. Tu już nie jest aż takie proste.
Jeden.
No.
Hał, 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 hał.
Dobrze, Reksiu, zaczniemy wszystko od nowa.
Wiesz ty co? Cały czas w tym samym, na, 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 na tej samej przeszkodzie. Dobra. Jeszcze nie tutaj. No ale to tutaj zaś, no.
No właśnie. Hał, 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 hał.
Ajajaj.
Dobrze, Reksiu, zaczniemy wszystko od nowa.
No dołem no to chyba się nie da przypłynąć, ale no kurczę, nie widzę tego drugiego kamienia i nie wiem, czy to jest ten moment. No ale trudno, dobra. Ajajaj. Dobra, to na pewno nie jest tutaj. Też nie to. To chyba był ten moment. Więc teraz... No nie.
Jeden. Hał, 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 hał.
Ajajaj.
Dobrze, Reksiu, zaczniemy wszystko od nowa.
Ile można? Dobra. I ciach. Myślałem przecież, że ten moment jest, ale na szczęście nie.
A nie mówiłem?
Ajaj. A to akurat nie był ten moment.
Hał, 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 hał.
Dobrze, Reksiu. Zaczniemy wszystko od nowa.
No wiecie wy co? Naprawdę. Dobra, chyba pokażę wam moment, kiedy mi się w końcu uda, bo nie wiem, kiedy to nastanie. Ajajaj. Dobra, mamy to.
Pff, normalnie zaraz się zaduszę.
O, w końcu.
Czy już jesteśmy?
Tak, na mój dziób wypłynęliśmy właśnie na Ocean Indyjski.
Indy indyjski?
Dziób nie zwodził kapitana Nemo. Wypłynąwszy w okolicach Zanzibaru na Ocean Indyjski, Nautilus wziął kurs na Bombaj w Indiach.
No proszę.
Kapitan Nemo sterował w zamyśleniu. Reksio i Kari Matahari rzucali sobie nieśmiało spojrzenia i wzdychali. Zaś Kretes próbował przeprowadzić naradę sztabową.
Wygląda na to, że naszą jedyną nadzieją jest odnalezienie siedziby starożytnych kretonów. A dlaczego? Kto wie? Nie słyszę. A dlatego, że jeśli wierzyć Amon Kretesowi, poznali oni tajniki podróży w przestrzeni i co nas interesuje, w czasie. A propos, czy moglibyście się trochę skupić? Bowiem w czasie, gdy ja dedukuję, wy robicie jakieś inne rzeczy. Podsumowując zatem, płyniemy właśnie do Shangri-La, zresztą podobnie jak kiedyś Amon Kretes, a tam dowiemy się od jakichś mędrców, gdzie ta siedziba kretonów jest. Albo przynajmniej była. Kto jest za, kto jest przeciw? Dziękuję. Nie widzę. Zaparowały mi gogle.
Po wielu podobnych do siebie dniach Nautilus wpłynął wreszcie do portu w Bombaju.
Rozumiem. O, proszę.
Tu was wysadzę. Dalej musicie podróżować koleją, torami do końca i w lewo.
W lewo. Aha.
Spoko.
Moment. Przecież...
Przykro mi, mam zasadę, że dwa razy nie wpływam do tej samej rzeki.
Ale sami nie trafimy.
Ja was zaprowadzę.
I jesteś pewna, że chcesz tam wrócić?
Muszę stawić czoła demonom przeszłości.
Nie będę cię powstrzymywał.
My też nie.
No dobrze, będę was oczekiwał w porcie w Kalkucie. Powodzenia.
To rzekłszy, kapitan Nemo odpłynął, a nasi bohaterowie udali się na dworzec i wsiedli w pierwszy lepszy pociąg.
Dobra.
Skąd wiesz, że akurat tym pociągiem nam się to uda?
Tu w Indiach panuje demokracja kolejowa. Każdy może sam ustawić tory przed pociągiem, którym jedzie. Spróbujcie.
O nieźle. Oj, oj, czekaj, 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 stój, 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 prrr. Spokojnie. <laughs> W tym momencie zakończymy ten odcinek, a więc dziękuję wam bardzo serdecznie, że dotrwaliście do tego momentu. Możecie zostawić oczywiście łapeczkę w górę, jeżeli owy film wam się spodobał. Możecie zostawić subskrypcję, aby dostawać powiadomienia o następnych odcinkach z gry Reksio i Kapitan Nemo.
No i co? Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka, do zobaczenia i cześć!